Ten mistrz zwie się Po, wspiera go piątka potężna, bo ktoś musi walczyć, kiedy wokół czai, czai się zło.
Hej, cześć, witajcie ludzie. Tu znowu Ben, witam was wszystkich ponownie w świecie Kung Fu Pandy. W poprzednim odcinku zrobiliśmy sobie misję, która zwała się Jezioro Łez. W tym odcinku również kontynuujemy, nasz, kontynuujemy naszą przygodę, ale najpierw jakieś ulepszenie, rzecz jasna. Sądzę, że tylko e, energię Chi kupię. Tak, dokładnie, na razie tylko energię Chi. No i w sumie możemy następny poziom, okej.
Odkąd wojownik Smoka pokonał szefa gangu paszczaków i zniszczył ich siedzibę nad jeziorem Lotosu, zaczął mieć, no wiecie, jakby reputację. Nawet mistrz Shifu go zauważył. Huu, wreszcie! I mimo, że nawet on zaczął dostrzegać coś w wojowniku Smoka, to piątka nie. Zwłaszcza Tygrysica, która chciała pokonać Tai Lunga w pojedynkę. Więc Shifu poprowadził wybrańca wysoko w góry Wu Dan, gdzie, jak wszyscy wiedzą, mistrz Oogway stworzył kung fu. Ależ to jest fantastyczne! W każdym razie Shifu wpadł na pomysł, że skoro wybraniec nie mógł ćwiczyć jak cała piątka, musiał spróbować czegoś, wiecie, bardziej na jego poziomie. Hej, robię się trochę głodny.
Świątynia Wu Dan. Tak brzmi tytuł kolejnej misji w Kung Fu Panda.
Jeszcze jedna grań, Po.
A, a, wiem, że chcesz być tajemniczy jak mistrz kung fu, ale... Dokąd idziemy?
A oto świątynia Wu Dan, zbudowana w świętym miejscu, w którym mistrz Oogway stworzył kung fu. Tutaj znajdują się starożytne relikty pierwotnych form kung fu, figurki wyrzeźbione z klejnotów i nefrytu tej góry. Wielu wojowników poległo, próbując zdobyć Wu Dan i odkryć sekrety starożytnych artefaktów.
Wow, to jakaś tajemnica. Hmm, wygląda dość pokojowo.
Hmm. Wielki goryl z pomocnikami.
A? Wielki kto i jego co?
Wynocha! Już! Gdy uwięziono Tai Lunga, goryle zostały wreszcie wygnane z tych wzgórz. Przestraszone jego ucieczką wróciły. Nie mogą znaleźć reliktów ani zniszczyć świątyni.
Ta, wróćmy, jak nie będzie taki zły.
Teraz! Te goryle nie mają szacunku dla kung fu. Przybyły, aby łupić bogactwa na tych ziemiach i zniszczą świątynię oraz relikty, by to osiągnąć. Nie pozwolimy im na to. Prawda?
Nie, panie, mistrzu, panie.
No i co, rozpoczynamy misję e, Świątynia Wu Dan. Więc tak, od razu sprawdzę, czy tutaj nic nie ma. Nie, nic tutaj nie ma. Okej, jaki zwój?
Potknięcie pandy nadaje Po szybkość większą od przeciwników. Bieg, a potem przycisk specjalny po...
A to już słyszeliśmy w sumie, no dobra.
Czasem wrogowie przybywają, korzystając z ekwipunku, na przykład liny do wspinaczki. Niszcz ten ekwipunek, by ich powstrzymać.
Okej, liny do wspinaczki.
Znajdź i zniszcz dwadzieścia cztery liny wspinaczkowe goryli.
O matko, dwadzieścia cztery. Sporo. No dobra. To tak. Eee, nie mogę w nim trafić. Okej, pierwsza zniszczona. A, kolejny tutaj przyszedł. Te goryle są dosyć silne, jak możecie zauważyć. Dobra, trzy, e, trzy, trzy liny zniszczone.
Podnieś i rzuć wybuchową pułapkę w stronę skał. Potem wejdź na nowy obszar. Takie skały mogą kryć niespodzianki.
Dokładnie. To są tak jakby bomby. Kiedy będziemy mieli z nimi jakąkolwiek styczność, one zaczną wybuchać. O matko, ale się tu od nich roi. No, teraz ta bomba tak jakby szczęście mi zniszczyła to, bo chciałem w to rzucić, no ale ona sama się tam sturlała. Opsa. Dobra, okej.
Co? Panda? Niemożliwe. Hej ty, to moje terytorium. Co tutaj robisz?
A niczego wasza og- ogromniastość. E, a zwłaszcza nie szukam żadnych świętych reliktów kung fu. Co do... Głowy w górę!
Dobra, teraz ten wielki goryl będzie w nas rzucał tymi swoimi skałami. No dobra, tutaj widzę kolejny zwój, także go sobie przeczytamy.
Wybuchające pułapki są niebezpieczne, ale można ich uniknąć i je rozbroić. Jest wiele sposobów na ich rozbrojenie. Wybuchające pułapki rozbroisz, rzucając w nie kule pułapki, przeciwników lub przy użyciu dygotu pandy.
Okej, to są tak zwane pułapki. Możemy użyć dygotu pandy, by je rozbroić. Ała! Dostaliśmy ostro teraz głazem. Dobra. Okej, podnieśmy tą bombę w końcu. Dobra, zjem sobie przy okazji ten kluski, które dodają nam życia. Dobra, uciekaj Po... Dobra. A teraz sobie uniknę tych pułapek. Ała, nie udało się. Szybciej. Okej, udało się uniknąć głazu. No dobra.
Ominę sobie może tę tą pułapkę niby. Dobra, hopsa. Hopsa, hopsa, hopsa. Okej. Teraz ten cały goryl przeniósł się w inne miejsce, gdy zobaczył, że się do niego zbliżamy. Dobra, idziemy. Łomatko.
Odnajdź i przynieś pięć z siedmiu reliktów gór Wu Dan do świątyni dobrobytu.
No dobra, pięć z siedmiu. Eee, czy mi się to uda? Nie mam pojęcia, zobaczymy. Dobra, zobaczmy, co, co tutaj się znajduje. A ja sobie użyję dygotu pandy, szczerze mówiąc nie chce mi się iść e, po te bomby. Okej, czwarta z dwudziestu czterech. Akurat się wspinał. Okej, co tutaj jest? Kolejna lina. pięć z dwudziestu czterech i rzadka moneta. <clears throat> A, okej, rzadka moneta. Znaleziona. Dobra, teraz musimy wrócić się w tamto miejsce, żeby <clears throat> zebrać pierwszą figurkę. Dobra, jesteśmy na miejscu. E, nie za bardzo widzę. No dobra, ucieknę, bo widziałem skałę, która tu leciała. No dobra. Chodź tu, chodź tu. Auć, nie udało mi się, był szybszy ode mnie. No dobra, pierwsza figurka znaleziona. Co to jeszcze mamy? W sumie nic. Mogę wrócić e, i przejść przez ten most. Okej. Teraz tak, lina do zniszczenia. A, udało mu się skubaniec. Dobra, przemieśćmy się teraz w tamte miejsca. Auć. Ale siódma lina zniszczona. Zobaczmy, co tutaj się znajduje. Widzę te skały do zniszczenia i bomba. Wow, skała we mnie leci. Okej. No i kolejna rzadka moneta. Plus spory zapas klusków. <laughs> Okej. Zobaczmy jeszcze, co tam jest. Jestem ciekaw, czy coś tam się znajduje. Nic, niestety nic. Ale na szczęście jest drabina. Dobra. Wow, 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 skała leci. Okej, pokonany. Ja sobie przy okazji tą pułapkę rozbroję. Dobra, druga figurka znaleziona. Możemy kontynuować naszą podróż. Okej.
No dobra. Która to już będzie lina? Ósma. Dygot pandy. Dobra. Kolejna skała leci w moją stronę. Dziewiąta lina zniszczona. I dziesiąta również. Zobaczmy czy... Nie, tylko kluski. Dobra. Zobaczmy, jeszcze coś tam widziałem. Także jestem bardzo ciekawy, czy coś... A, jednak tylko wejście. Auć. Dostaliśmy teraz. Kolejna skała w moim kierunku leci. Dobra, kolejny przeciwnik. Fajnie, że na niego też działa to podrzucenie przeciwnika. Dobra, bomba, szybko. W ogóle nie wiem, co teraz zrobiłem. Wow, znowu kolejna małpa. <clears throat> Ale się ładnie poturlał. Dobra, gdzie to jest? Tutaj. Dobra, trzecia jest. Jeszcze tylko... Ała, jeszcze tylko dwie. Wow, to było teraz <laughs> dziwne. Ale dobra, lecimy dalej. Teraz sądzę tędy. Okej, tu jest już kolejna figurka. Czy co to mamy znaleźć? Kolejna bomba w moim kierunku. Znaczy bomba, co ja powiedziałem? E, skała. Dobra, zjem sobie te kluski, bo mało życia. A czy coś tutaj jeszcze jest? Jestem bardzo ciekawy. Nie, nic tutaj niestety nie ma. Oprócz tego goryla. No, oleję go sobie za przeproszeniem. Zobaczymy, czy tutaj są liny jakieś. Jest jedna lina. jedenaście z dwudziestu czterech. Dobra, teraz tędy. <clears throat> Tutaj coś jest ciekawego? Jedna lina. Zawsze coś. <clears throat> Okej, więc teraz sturlamy się z tego mostu. Kolejna lina. Która trzynasta. Zjem sobie tą zupę, bo naprawdę mało H P mamy. Zobaczmy, czy jeszcze coś po tej stronie będzie. Nie. Jeden goryl. Okej, jeszcze żyje. No i pokonany. Dobra. Gdzie teraz? E, widzę tutaj trzeba dygodu pandy użyć. No i wspinamy się na górę. No, nie udało ci, nie trafiłeś. Wow, teraz nas obu uderzyło. Ała! To było teraz dobre. No ile was tutaj przyjdzie jeszcze? Dobra. No i kolejna, już piąta.
Znalazłeś już relikty. Gdy będziesz gotów, spotkamy się w świątyni dobrobytu.
E, piąta e, figurka zaliczona.
Auć. No dobra, kolejny pokonany. Zobaczymy, czy tutaj coś się teraz znajduje ciekawego. Gdzie teraz, gdzie teraz, gdzie teraz? Szukamy... O, dobra, jest kolejny most. Okej. piętnaście z dwudziestu czterech. No, widzę, tutaj nie mogą przejść. Auć, plus skała. No dobra. Okej, auć. Kolejna skała w moim kierunku leci. Auć. No i okej. Kolejny przeciwnik. Auć, <laughs> to nas zabolało obu. siedemnaście z dwudziestu czterech. osiemnaście, osiemnaście z dwudziestu czterech plus. Teraz coś tutaj jest. A, rzadka moneta, no dobra. Już trzecia w tej misji.
Gratulacje!
Dziękuję. Okej, nie chciało mi się szczerze mówiąc tak z nim walczyć wręcz. Te goryle są dosyć silne. Dobra, sześć z siedmiu znalezionych. Auć. No, nie bij mnie, koleś. <laughs> Sam swojego trafił. Dobra, zobaczmy, czy coś teraz tutaj chyba będziemy musieli... Zaraz stamtąd ogólnie przyszliśmy. Więc teraz tak, tam coś jest na górze, tam chyba musimy ogólnie ruszyć. Zaraz zobaczmy jeszcze, coś jest na górze. Nie, nic nie ma na górze, więc lecimy. Tutaj jest ten wielki goryl. No i uciekł nam. Ale jest siódma e, figurka, <laughs> więc w sumie wszystkie figurki znalezione w tej misji. No i cóż, lecimy dalej.
Szybko, Po! Goryle są tutaj, w świątyni. Nie marnuj czasu! Poszukaj innej drogi, ja się nimi zajmę.
O tak, teraz będziemy sterowali mistrzem e, Shifu.
Spadnij na głowy pobliskich przeciwników wirującym krokiem. Wciśnij podwójny skok i nagle przycisk specjalny, by wywołać ten atak.
Technika zużywa chi. Dobra, wirujący krok. Zobaczmy, jak to wygląda. Świetny atak, naprawdę jeden z, genial-, z genialniejszych, bym rzekł. No i niepotrzebnie w sumie zużyłem chi. Mam nadzieję, że te kukły mi oddadzą. O, zwróciły mi nawet. I teraz, e, jeżeli będziemy normalnie tak...
Broń filary świątyni przed gorylami. Gdy zawalą się trzy filary, świątynia runie.
E, gdy normalnie biegnąc wciśniemy klawisz akcji, znaczy ten, no dokładnie, e, to ogólnie e, będziemy tak sprintować, <laughs> a mój pies szczeka. Dobra, szybko, szybko się ich tutaj pozbędziemy, bo nam zaraz zniszczą jeden filar. No i właśnie jeden filar zniszczony. Okej, ty już mi tutaj nie zniszczysz tego filaru. Dobra, obroniliśmy świątynię. No niestety jeden filar mi zniszczyli.
Relikty! Za nim Po!
Okej, już biegnę. Dobra, e, czyli w sumie czeka nas teraz turlanie. Okej, tutaj oczywiście turlanie nie obędzie się bez jakichś pułapek. Okej. Wow, prawie wpadłem. A masz. Skok, okej, udało się. Turlamy się dalej bez żadnych problemów. Dobra. Ciebie już sobie oleję, przeciwniku. Hopsa. Okej. No i czeka nas walka z wielkim gorylem. Ale to jest gigant, ludzie. Dobra, tu jest figurka.
Gratulacje! Odnalazłeś figurkę Shifu. Otwiera dodatkowe opcje w menu specjalnym.
O, figurka Shifu, słodka. Dobra, ogólnie musimy przed tym gorylem uważać. E, jaka jest na niego taktyka? Mm, może no nie, najpierw sobie rozwalę liny, bo one mi tutaj trochę zawadzają. Dobra, i dwudziesta czwarta lina zniszczona. Jaka jest taktyka na tego przeciwnika? <laughs> On rzuca tymi małpami chyba. Dokładnie. Nie no, dobre, dobre to jest w sumie. No najpierw zniszczę te, te właśnie...
Użyj kul pułapek przeciw wielkiemu gorylowi. Naciśnij przycisk akcji, by podnieść kulę i drugi raz, by nią rzucić w goryla.
Dobra, ale najpierw, e, bo mi Shifu trochę przerwał. Wow, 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 chcę pokonać e, tego oto... Znaczy tych oto jego pomocników. Auć. Dobrzy są, szczerze mówiąc, biją mnie jak nie wiem. Odczep się. Dobra, pokonani, teraz tylko został mi... Auć. E, o właśnie, ten duży goryl. Trafię? Trafię, okej. Uwaga. Teraz o, znowu się zmęczył, ale szczerze mówiąc chyba teraz w niego nie trafię. A może? Nie no, udało się. Połowa H P mu została. Dobra, przemieszczę się teraz w to miejsce. Ale on jest szybki, kurde. Ja tym dygotem ledwo co tutaj doszedłem, a on już tutaj był. No, gdzie jest bomba? Gdzie jest bomba? No, teraz mi dajecie. No. Dobrze, udało się. Zbiorę sobie kluski przy okazji, bo mało życia. Wow, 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 nie goń mnie. No bez przesady. Ty się nie męczysz, chłopie? Dobra, zmęczony, ale bomb nie widzę. Da się go też na szczęście ręcznie uderzyć, jak on jest, jak jest zmęczony. Ale furia. Dobra, spróbuję... A, chciałem teraz zrobić ten cały mocny atak. Zaraz, zaraz, poczekamy na niego.
Okej. I teraz epickie wykończenie.
Siabuja! Podoba ci się styl pandy, dzidzia?
Wspaniale!
Ła!
Nie byłeś zły.
Jej! Dzięki.
No i przeszliśmy kolejny poziom. sto procent, świetnie. Obroniliśmy świątynię, znaleźliśmy siedem reliktów i zniszczyliśmy dwadzieścia cztery liny. No dobra, tutaj się z wami pożegnam, także do usłyszenia, do zobaczenia, cześć, trzymajcie się, na razie.